A w dzisiejszym odcinku zdobędziemy sobie brakujące maskotki z gangu mocniaków. Moja kolekcja póki co to są 4 maskotki. Mam tutaj parówkę Patrycję. Jest przepiękna czerwona orężada, czekoladowy krem Krzyś i biało-żółte jajko. A jak zdobyć resztę maskotek? Pokażę Wam na to sposób, tylko że wcale nie będziemy szli do Biedronki, a skoczymy sobie do wirtualnego świata, a dokładnie do Avatar World. Ponoć tam są brakujące maskotki. W ogóle postaram się znaleźć wszystkie maskotki, więc zostawcie koniecznie kciuka do góry. No i mam nadzieję, że znajdziemy tam awokado, że będzie dynia, że będzie chleb. No ale to się może stać tylko i wyłącznie, jeżeli będziecie oglądać do końca. A jeżeli Wy lubicie grać w Avatar World, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu.
No i powolutku przechodzimy sobie do świata Avatar World. Jak widzicie, ten świat jest jeszcze halloweenowy i wygląda przepięknie, ale żeby znaleźć gang mocniaków, to chyba powinniśmy się wybrać do sklepu z zabawkami, no bo tam na pewno będą jakieś urocze maskotki. No dobra, jesteśmy tutaj w takiej wielkiej galerii na piętrze numer 2. Przechodzimy w tę stronę. A i mamy świat z zabawkami. Mamy tutaj również taką przepiękną bohaterkę, która wygląda troszeczkę jak księżniczka i z nią sobie zrobimy jeszcze tutaj sekrety w tym świecie zabawek. Ale najpierw zerknijmy tutaj na ten stos maskotek. Czy będzie tutaj któraś z maskotka z gangu mocniaków? Woda Werka, orężada Ola, może parówka Patrycja? No sprawdźmy. Póki co widzę tutaj żabę i kurczaka. Mamy grzybka. Wiecie co? Te w ogóle maskotki wyglądają jak Squishmallows i są naprawdę do nich podobne, ale mam tu kogoś, mam tu! Biorę tą dziewczynę. Zobaczcie! Poznajecie to awokado? Patrzcie na to! Przecież to ewidentnie jest awokado Adaś! Przepiękna zabawka, zobaczcie na to! Wow, wygląda tak samo! Zielone awokado z buźką na samym środku. Nie no, udało nam się znaleźć. Patrzymy na kolejne maskotki. Mamy lamy. Wyglądają super. Kolejna żaba? O co chodzi? Czy to jest Jumbo Żaba? Przynajmniej tak wygląda. Jumbo Żaba Squishmallows. Tutaj mamy kolejne maskotki. Jest sushi, ale niestety sushi nie jest z gangu mocniaków. Mamy grzyba? Też niestety nie jest. Co my tu mamy? <gasps> Widzę kolejną maskotkę przykryta pod wszystkimi. Zobaczcie, na samej górze. Tadam, tadam, chlebek. Przecież ewidentnie to jest chlebek Heniu. No spójrzcie tylko na to. Jest kanapka, ma policzki, ma duże oczy i ma szeroki uśmiech. Ewidentnie chlebek Henio. No i co? Udowodniłam Wam, że w świecie Avatar World, w świecie z zabawkami mamy maskotki gangu mocniaków. Co prawda No niestety mamy tylko dwie takie maskotki, ale mi się one mega podobają. Awokado, no i chlebek. Skoro już są razem z nami, no to może rozwiążmy sobie teraz kilka zagadek. Świat zabawek, świat zabawek. Bierzemy sobie balona, zobaczcie, co możemy zrobić. Możemy tego balona nadmuchać i wówczas mamy takiego balonika. Możemy go wziąć w ogóle do ręki, sprawdźmy. A, możemy wziąć go do ręki. Oczywiście, że tak, ale możemy też go puścić. Wówczas on poleci wysoko, wysoko do nieba. Mamy różowego, mamy niebieskiego. O, tutaj jest kolejny niebieski. Czy wyskoczy nam jeszcze jakiś inny kolor? Znowu różowy. No dobra, jeszcze raz. O, jest jeszcze zielony balonik. Zobaczcie, jak fajnie można je nadmuchać. A teraz zadanie dla Was. Pamiętacie taką zabawkę? Jakiś czas temu była mega słynna. To jest taki kaktus, który tańczy. I on tutaj również tańczy. Widzicie to? Gdy na niego naciśniemy, to się porusza tak śmiesznie i powinien jeszcze grać jakąś melodyjkę. Tajemnicze drzwi. Trzeba rozwiązać zagadkę. Trzeba się dostać do środka. Tylko jak to zrobić? Drzwi mają wielką kłódkę, potrzebny albo wielki klucz, albo tęcza. Zobaczcie, tutaj jest ukazana tęcza i pianinko. A przecież na dole mamy takie pianinko. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, błękitny, granatowy, fioletowy, różowy. A, mamy to! Co tutaj jest w środku? O wow! Księżniczki Disneya. No, niestety nie jest to gang mocniaków, ale mamy tutaj. To jest chyba w takiej sukni. Trochę wygląda jak Bella. Pięknie. Tutaj zdecydowanie jest roszpunka, bo ma długie blond włosy. Jest też Jasmina, ukochana Aladyna. A tutaj jest dzwoneczek, czyli przyjaciółka Piotrusia Pana. Do tego wszystkiego mamy jeszcze konika. Tutaj jest też jakaś księżniczka na nim. Jest karoca, wygląda super, przepięknie. No i oczywiście jeszcze do tego jest zamek, ale jest też pociąg. Czy do tego pociągu... A, stój pociąg! A, chciałam tam wsadzić księżniczki. No nie, no nie. Czy ten pociąg jeszcze wróci? A, wrócił, wrócił. O, z czym on wrócił? Pistolet! Pistolet mamy. Zobaczcie, jak on działa. Możemy puszczać bańki. Uwaga, uwaga, przygotujcie się. A, użyję tej broni na was. <laughs> Zobaczcie na to, ile bąbelków. Ale czadowo. Wow, to jest pistolet w kształcie kaczki. Szaleństwo. Czekam na pociąg. Czy pociąg się pojawi? No nie, nie ma pociągu. Pociąg mi uciekł, a ja chciałam do środka włożyć księżniczki. Odłożę sobie na chwilę tutaj te moje maskotki, ale cały czas je będę miała. W końcu to jest gang mocniaków. Cóż my tutaj mamy? O, przed chwilą była kaczka, a teraz mamy kurczaka, taki pistolet. Tutaj jest też jakiś pistolet, ale to jest pistolet, nieco lepszy, ale wygibasy. To jest chyba pistolet jakiś taki na wodę, z tego co mi się wydaje.
Jest też piłka, o, niestety, i jest korona. O, mogę zostać prawdziwą księżniczką, zupełnie jak te księżniczki z Disneya. Dobra, w świecie z zabawkami mamy chłopaka, który chyba uwielbia żaby. On ma tutaj jumbo żabę. I mamy też tutaj kącik astronauty. Mamy tutaj samochód, kolejny. O, te samochody trochę wyglądają jak z aut, z Carsów, <laughs> prawda? Szczególnie ten, bo ma taką fajną minkę. Wow, helikopter, można go włączyć. Ale czadowo, ale ja chcę Wam pokazać tutaj to miejsce. Mamy tutaj robota, którego możemy złożyć. Mamy już głowę. Na stosie maskotek znalazłam chyba rękę. Sprawdźmy, czy ona pasuje. Tak, zgadza się, to jest ręka. Tylko teraz zagadka. Gdzie są pozostałe części? Brakuje jeszcze ręki, dwóch nóg i brzucha. Szukamy. Przejdźmy sobie tutaj do sklepu chyba z jakimiś elektronicznymi rzeczami. O, mamy elektronicznego kociaka. Patrzcie na to. Ten kociak jest wyjątkowy. Wydaje dźwięki. Wow, i potrafi robić sztuczki. Patrzcie, jakie przewroty. Wow, obraca się, poluje, aportuje. Wygląda czadowo. Drukarka 3D? Serio? Mogę takie coś tutaj wydrukować? Taką żabę? Ej, to naprawdę działa. Wow, mamy żabę wydrukowaną. Ej, czy coś jeszcze mogę tutaj wydrukować? Sprawdźmy, czy mogę zmienić. O, <gasps> jeszcze inne żaby. Tamta żaba mi się podoba. Wróćmy do tamtej żaby. O, ta żaba. Tym razem jest to żaba zielona. Ale czadowo, będę miała więcej maskotek. Szkoda, że żaba nie jest z gangu mocniaków, bo bym miała ich jeszcze więcej. A co my tutaj jeszcze mamy? O, tamto to wyglądało znowu jak Squishmallow. A tutaj jest jakaś planeta. Sprawdźmy na to. Wow, też się drukuje. No dobra, ale ja zapomniałam, przecież jestem tutaj, aby znaleźć kolejne części. Mamy to, znalazłam. To jest chyba noga i była tutaj w tym kartonie. Jedziemy na inne piętro. Zjeżdżamy w dół na piętro numer 1. Myślicie, że tam coś znajdziemy? Trzymajcie mocno kciuki, bo brakuje jeszcze kilku części. Salon piękności, pomadki. A za pomadkami mamy nogę robota. Sklep z zabawkami. U, jakie piękne ubrania. Nie no, słuchajcie, ja tutaj widzę kolejną część. Jest schowana, to jest brzuch, ale nie mogę się oprzeć. Muszę się przebrać. Podoba mi się ten strój. O, ta sukienka, jaka żółciutka, jaka piękna. O, albo to. Wow, wygląda pięknie. Niestety nie ma żadnego stroju, który wygląda jak gang mocniaków. No, sorki, no, bym się tak przebrała, ale niestety nic nie ma. O, chociaż, a nie, myślałam, że to jest awokado.
A to jest niestety ogórek. Mamy tutaj jeszcze truskawkę i mamy zielonego ananasa. A to co to jest? Czapka na głowę! Czapka na głowę w kształcie truskawki. O, ta mi pasuje do stroju, bo jest taka żółta jak ananas. Ej, chyba mam to. Awokado. Patrzcie na to! Zielone awokado. Tutaj też jest przecież taka bluzka z awokado. Awokado Adaś. Ale poczekajcie, która bluzeczka jest lepsza? Chyba ta z krótkim rękawkiem, taka zielona. Zdecydowanie lepiej mi pasuje. Jest jeszcze taka w kolorze białym. Czas sprawdzić, jak prezentuje się w lustrze. Kilka głupich min, kilka poz. Nie no, pasuje to do mnie idealnie. Skakuję do windy, biorę te wszystkie moje rzeczy, pędzimy ponownie na piętro numer 2, no i sprawdźmy wspólnie, ile rzeczy mi jeszcze brakuje. Mamy brzuszek, mamy rękę, mamy nogę, no nie, nie wierzę, jeszcze jedna noga. Tylko gdzie ona może być? Może na piętrze numer 3? Sprawdźmy zatem na samej górze. Co my tam mamy? Czy tam będzie jakiś też fajny sklep? Uuu, tutaj jest sklep z maszynami. Uuu, taki troszeczkę park rozrywki bym powiedziała. A z tej strony, o, możemy coś zjeść, bo mamy przepyszne burgery. Wszystko sprawdziłam, nigdzie niczego takiego nie ma, więc pędzimy z powrotem na piętro numer 1, bo byliśmy najpierw tutaj po lewej stronie, a teraz musimy iść jeszcze tutaj na prawo. Najbardziej słodkie miejsce, mega, mega cute. I ja już widzę to. Nie no, nie wierzę. Patrzcie na to, schowane tutaj. To jest ta brakująca ręka. A przy okazji, czy ja mogę sobie zmienić fryzurkę? Uuu, jakie dwie kitki! Ta fryzura jest mega szalona, chociaż ta podoba chyba mi się jeszcze lepiej. Zobaczcie na to. O wow! Zobaczmy, co jeszcze może być. Jeszcze takie dwie kolejne kiteczki. A wiecie, co ja bym chciała? Skoro jestem przebrana za awokado, no to może zrobiłabym sobie zielone włosy. O nie, to są zielone różowe. Nie do końca podoba mi się ta fryzurka, no ale trudno. Czas teraz uzupełnić naszego robota. Jest i brakująca noga, a robot, tadam! Robot ożywa. Robot jest już tutaj razem z nami. Zobaczcie, co robot może robić. Tańczyć. Może też śmiesznie podskakiwać albo machać do nas rączką. Myślę, że odkrycie dzisiejszych sekretów Wam się spodobało. Sklep z zabawkami, z gangiem mocniaków. Na sam koniec jeszcze podejdźmy tutaj, zabierzmy to i rozwalmy piniatę. Tadam, tadam, piniata w kształcie smoka, jak na Zamku Królewskim. <gasps> Prezent! A tutaj co mamy? To jest jakiś UFO? Latający spodek? Tutaj jest jeszcze jedna piniata. Taki słodki misiu. Znowu go rozwalmy. A tutaj co nam wypadło?
Ej, oszustwo, tu nic nie było. Takiego oszukiwania to ja nie cierpię. A wiecie, co zrobimy jeszcze na sam koniec? Przejdziemy sobie do kreatora postaci i stworzymy jakąś fajną postać, która będzie wyglądać właśnie jak awokado Adaś, ponieważ brakuje nam takich zielonych włosów. Włosy muszą być bardziej zielone. O, na przykład, ten kolor jest mega fajny. Zobaczmy jeszcze jakaś fajna fryzurka. Zróbmy sobie taką dużą kitkę. A z przodu jeszcze dajmy sobie, które by tutaj włoski? O, może to? Tylko jeszcze ta kiteczka. Kiteczka również musi być zielona, tylko jaśniejsza, ciemniejsza. Ta mi się podoba, to chyba fajnie teraz ze sobą pasuje. Usta zróbmy takie bardziej czerwone. Do tego koniecznie policzki. Policzki jakieś takie rumieńce. Coś takiego delikatnego. O, może to wygląda naprawdę ekstra. No i teraz strój. Tylko czy tutaj będzie to awokado? Oj, chyba niestety nie. Więc wracamy. Chciałabym się przebrać, więc potrzebujemy teraz tę koszulkę z awokado. I to już fajnie wygląda, ale lepsze chyba będą te zielone spodenki. Jest bałagan, ale sorki, stylówka wygląda czadowo, wyglądam ekstra. Do ręki bierzemy teraz moje maskotki, no i kończymy ten odcinek. Ja jestem ubrana jak awokado Adaś, mam tutaj dwie maskotki z gangu mocniaków. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Chcielibyście, abym poszukała takie maskotki i takie figurki w Toca Life World? To koniecznie napiszcie to na dole w komentarzu. Do usłyszenia, pozdrawiam Was, pa pa!